Mamy sześćdziesiątą ósmą godzinę. E, trochę mi jest chłodno. Jeszcze się zdrzemłam. E, byliśmy w sklepie e, i szliśmy tak, jakbym była troszeczkę wcięta, e, bez alkoholu. E, poza tym moje, moja głowa trochę wolniej pracuje, a tak to jest ok. Zostały nam cztery godziny do końca, z czego jestem przezachwycona. No i temperatura moja nie wzrosła, dalej jest trzydzieści sześć i jeden, a mam za to bardzo gorące policzki i, i głowę w ogóle. Ale nie mam temperatury, poszło w dół, nie w górę. <laughs> Dwie godziny do końca i po prostu burczy mi w brzuchu. Teraz słyszę, jak takie <laughs> sygnały daje mi. Mówiło się u nas kiedyś tasiemiec, pozdrawiać cię glizdę, <laughs> ale nie mam żadnego z tych dwóch. Prędzej po prostu tutaj przychodzą jakieś rzeczy. Może nie wiem, co mówię. Tak czy siak, a propos poprzedniego filmu, że się wszystko ustało, to już y, zeszło. <laughs> Y, czyli wychodzi na to, że to co jadłam w niedzielę, to właśnie wyszło. <laughs> Kiedyś czytałam, ile czasu trawimy to, co na przykład zjemy na śniadanie. To znalazłam odpowiedź, że dwa trzy dni, w zależności od tego, czy to było takie ciężkie, ciężkostrawne, czy nie, jedzenie. Jest mi zimno, dlatego leżę pod kocem. I jestem dalej <laughs> postrzelona. Muszę iść do paczkomatu, więc chyba ubiorę się ciepło. <laughs> Chociaż nie może, na dworze jest cieplej niż w domu. Jak będę się ruszać, też będzie inaczej. A to też jest ciekawostka jeszcze jedna, że w domu to osłabienie daje po sobie znać tak bardziej. Kiedy wyjdzie się na dwór, kiedy jest to słońce, to tak jakby, nie wiem, to słońce działa tak odżywczo. <laughs> W sensie ta energia słoneczna, no nie? Tak bardziej pobudza. Coś w tym jest. No, to więc tyle. Opryszczka mi zaczęła już znikać. Nie wiem, czy samoistnie, czy w pomocy <laughs> tego niejedzenia. To tyle. Melduję się za dwie godziny. Minęły siedemdziesiąt dwie godziny. Jest! Udało się wytrzymać pierwszy taki hmm, maraton. <laughs> Teraz będzie już tylko lepiej. Jeszcze kilka razy powtórzę siedemdziesiąt dwie godziny, kilka razy powtórzę trzydzieści sześć godzin, bo w takich powinno się robić podobno długościach. I potem się rzucimy na siedem dni, ale to myślę, że w nowym roku chyba. Chodź. Dopiero. Tak czy siak. Udało się. Jupi, jupi. <laughs> A, i już mi burczało w brzuchu. Znaczy dalej mi burczy. Jak wrócimy ze spaceru, wypiję sobie kefir i mam banana. Poza tym było mi zimno, już mi jest ok. Nie bolała mnie głowa przez cały pobyt. Na tym jest git. Ale moja głowa dobrze jeszcze nie pracuje, bo właśnie widziałam dobry wieczór sąsiadowi, a jeszcze nie jest taki wieczór.